Temat świąt już na dobre wkradł się do naszego domu, w końcu trzeba czymś zająć skołatane nerwy. Przedstawiamy kolejny pomysł na ozdoby choinkowe z papieru. Miłego oglądania. Czego będziesz potrzebować? Papier, najlepiej kolorowy lub błyszczący, ale biała kartka też się sprawdzi. Gorący klej, nożyczki, ołówek, linijka, wstążka lub nitka. Jeżeli używasz zwykłego papieru, przyda się też farba. Zaczynamy od wymiarowania. Potrzebujemy 6 pasków o długości 27 cm i szerokości 1,5 cm. Otrzymana gwiazdka będzie miała wtedy około 8 cm szerokości. Na arkuszu warto także zaznaczyć punkty zgięć. U nas sprawdzał się stosunek pętelek 1 do 2 do 3. Wymiar i ilość pętelek śmiało możesz modyfikować według swoich potrzeb. Czas na wycinanie. Paseczki zaginamy w wyznaczonych wcześniej miejscach. A miejsca zgięć łączymy za pomocą gorącego kleju. Gdy wszystkie elementy są już sklejone, układamy je w kształt gwiazdy. Powstały w środku otwór zalewamy gorącym klejem. Najlepiej robić to na gładkiej powierzchni. Warto do stygnięcia kleju podtrzymać wszystkie elementy razem, żeby nic nam się nie rozjechało. Żeby ukryć brzydkie łączenie, wycinamy z papieru dwa małe kółka, które będą naszymi środkami. Pozostało tylko dodać zawieszkę.
Gwiazdkom wykonanym ze zwykłego papieru lub gazety można dodać uroku, malując ich krawędzie farbą. My użyliśmy akrylowej farby metalicznej. Jeszcze krótka prezentacja gotowych ozdób. Nie przegap kolejnych pomysłów. Jeżeli Ci się podobało, subskrybuj i daj kciuka w górę.